Dzień dobry. Ze studia szkolnej telewizji Jedyneczka wita się z Wami Franciszek Borowczyk
i Nikola Krasa.
Dziś rozmawiamy o uczniowskich pasjach z Nikolą Krasą z klasy 6b. Nikolo, co jest Twoją pasją i od jak dawna się tym zajmujesz?
Od zawsze moją pasją było projektowanie wnętrz. W piątej klasie w szkole podstawowej zaczęłam rysować, no i tworzyć projekty. W poprzednim roku kartkę zamieniłam w profesjonalny program do projektowania wnętrz.
Czy udało Ci się już zaprojektować jakiś budynek lub pomieszczenie?
Tak, najlepszym przykładem jest mój własny pokój, który zaprojektowałam. Oczywiście nie jest to koniec moich projektów, gdyż jestem w trakcie projektowania mojej kuchni w moim rodzinnym domu.
Projektujesz na papierze czy z wykorzystaniem programu komputerowego?
Zazwyczaj rysuję na kartce za pomocą rysunku technicznego i perspektywy, a następnie przenoszę ten rysunek do programu komputerowego.
Co według Ciebie jest najciekawsze w Twojej pasji?
Według mnie najciekawsze w mojej pasji jest to, że poprzez rozmowę z tym naszym klientem możemy się wsłuchać w jego potrzeby i zaprojektować pomieszczenie.
Czy łączysz z tą pasją swoją zawodową przyszłość?
Jasne, chciałabym ze swoją pasją się rozwijać. Wierzę w to, że to będzie moja wymarzona praca.
Na dziś to wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Nikola
i Franek.